To jest Espresso z Układem Sił. Eugeniusz Romer, zapraszam.
Mija 1000 dni wojny na Ukrainie. Przez ten czas populacja kraju zmalała o 1/4, tysiące ludzi zginęły, a około 6 milionów uciekło. Ukraińska gospodarka skurczyła się o 22%. W niedzielę Rosja przeprowadziła kolejny zmasowany atak na ukraińską infrastrukturę energetyczną. Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełeński powiedział, że wojna musi się zakończyć w przyszłym roku. Żadna ze stron nie sygnalizuje jednak chęci złagodzenia żądań. Ukraina chce odzyskać zajęte terytoria. Rosja natomiast dąży do ich utrzymania, oczekując jednocześnie deklaracji, że Ukraina nie zostanie przyjęta do NATO. Według przecieków medialnych i eksperckich analiz nowy prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump będzie dążył do rozejmu i ustanowienia tymczasowej granicy na obecnej linii frontu. Administracja prezydenta Stanów Zjednoczonych Joe Bidena po wielu miesiącach próśb ze strony Ukrainy zezwoliła na atakowanie celów na terenie Rosji z wykorzystaniem amerykańskiej broni. Chodzi przede wszystkim o pociski ATACMS mające zasięg do około 300 km. Ukraina miała już dokonać pierwszego ataku, niszcząc skład amunicji pochodzącej z Korei Północnej w okolicy miasta Karaczew w obwodzie briańskim.
Zgoda dzisiaj Amerykanów niczego nie zmienia i nie przyczyni się do tego, że ukraińska armia zwycięży rosyjską armię i wyzwoli okupowane terytorium. Dlaczego? A dlatego, że trzeba było obezwładnić przynajmniej te obiekty, wszystkie cele istotne, tak zwanej pierwszej kolejności, które są świadectwem potencjału militarnego Rosji, partycypującego czy machiny wojennej, czy zaplecza, a także militarnego na rzecz armii rosyjskiej okupującej Ukrainę. W tej przestrzeni europejskiej kilka milionów kilometrów kwadratowych wywiad ukraiński zdefiniował około 4000 celów, baz, lotnisk, centrów dowodzenia i tak dalej. No i oczywiście infrastruktura krytyczna, energetyczna. To jest 4000. Czyli trzeba użyć do tego, żeby to obezwładnić. Musiało być wykonane takie dwie salwy po 2000 tych rakiet użytych. W zasobach Stanów Zjednoczonych jest 2000 pocisków ATACMS. Ale nie ma gwarancji, że te 2000 w pierwszej salwie, a w drugiej kolejne 2000 pocisków, jeżeli one by były, tak, ATACMS obezwładnią w takim stopniu, że ten potencjał nie będzie zdolny do użycia, dlatego że nawet to, co zostało rozpoznane, zidentyfikowane, to Rosjanie mogli przemieścić, rozmieścić w inne miejsce. Rosjanie stosują, nas też to się słabo ocenia, nie ocenia się w ogóle, Operacyjne i strategiczne maskowanie, które armia rosyjska stosuje, którym są specjalne jednostki, które do tego, żeby takie zadania realizować, tworząc tak zwane pozorne rejony, bazy paliwowe czy sprzętu wojskowego, które systemy rozpoznania identyfikują w takim samym stopniu, jak to były realnie. To w rosyjskim języku się nazywa łożne rejony, łożne grupierowki wojsk i nieraz tak jest, że pocisk, rakieta trafiła w bazę i to wyleciało w powietrze, tam się pali i tak dalej. A tam mogło być wstawionych na przykład 10 cystern z paliwem.
Tłumaczy generał Leon Komornicki. Rzecznik Kremla Dmitrij Pieskow powiedział, że amerykańska decyzja jest znaczącą eskalacją, oznaczającą fundamentalnie nowy poziom zaangażowania Stanów Zjednoczonych w konflikt. Władimir Putin we wrześniu ostrzegał, że będzie to oznaczać, że NATO jest w stanie wojny z Rosją. Niedługo później Putin zapowiedział zmiany w rosyjskiej doktrynie nuklearnej. Moskwa będzie mogła użyć broni jądrowej w obliczu większego ataku na terytorium państwa, przeprowadzonego nie tylko przez potęgę nuklearną, ale i przez jej sojusznika, za którego może uznać Ukrainę. Putin właśnie zakomunikował wejście w życie nowej doktryny. Jednocześnie Rosja rozpoczęła masową produkcję przenośnych schronów chroniących przed promieniowaniem. Korea Północna wysłała na front ukraiński 11 tysięcy żołnierzy, a według źródeł agencji Reutera na Ukrainie ma zdolność do wysłania nawet 100 tysięcy. Unia Europejska ma zażądać od chińskich firm, które chcą otwierać zakłady produkcji baterii elektrycznych w państwach członkowskich, zgody na transfer technologii. W grudniu ma się rozpocząć nabór wniosków na unijne dofinansowanie produkcji akumulatorów o łącznej wartości miliarda euro, dowiedział się Financial Times. W podobny sposób działały do tej pory władze Chin, domagając się od zachodnich firm podzielenia się know-how w zamian za dostęp do chińskiego rynku. Chiński koncern CATL zainwestował miliardy euro w Niemczech i na Węgrzech. Jednak podczas niedawnego zamkniętego spotkania chińskiego Ministerstwa Handlu z przemysłem motoryzacyjnym władze w Pekinie miały zabronić producentom lokowania w Europie zakładów innych niż przeznaczonych do końcowego montażu. Według informatorów Financial Times środowisko prezydenta elekta Donalda Trumpa ma także naciskać na Unię Europejską, by przyjęła ostre stanowisko wobec handlu z Chinami. Trump zapowiedział wprowadzenie 60% ceł na towary z państwa środka. Jeżeli wejdą one w życie, Chiny mogą próbować przekierować część swojego eksportu do Europy. Niedawno Komisja Europejska ogłosiła wprowadzenie ceł na produkowane w Chinach samochody elektryczne o wysokości do 35% w zależności od producenta. Unia Europejska potrzebuje jednak tanich baterii elektrycznych, jeżeli chce osiągnąć ambitne cele klimatyczne. Czołowy europejski producent akumulatorów Northvolt od miesięcy boryka się z poważnymi problemami ze zwiększeniem produkcji i jest na krawędzi bankructwa.
Niemcy i Finlandia nie wykluczają, że uszkodzenie podwodnego przewodu komunikacyjnego między tymi dwoma państwami było aktem sabotażu. Kabel został przerwany w poniedziałek. Jego fiński operator twierdzi, że niemal z całą pewnością był to efekt działania siły zewnętrznej. Naprawa ma potrwać 15 dni. Szwedzka firma telekomunikacyjna Telia dzień wcześniej poinformowała natomiast, że uszkodzeniu uległ przewód łączący Szwecję z Litwą. Na Morzu Bałtyckim w ostatnich latach dochodziło już do podobnych zdarzeń. W 2022 roku zniszczone zostały gazociągi Nord Stream. W zeszłym roku chiński statek uszkodził gazociąg i dwa przewody komunikacyjne w Zatoce Fińskiej. Hezbollah zaakceptował propozycję zawieszenia broni z Izraelem, przekazał agencji Reutera wysoko postawiony libański urzędnik. Rozejm zaproponowały Stany Zjednoczone. Wciąż trwa jednak ustalanie warunków. Tymczasem Izrael przeprowadził w poniedziałek kolejny atak na Bejrut, według władz Libanu zabijając 5 osób. Hezbollah także regularnie ostrzeliwuje terytorium Izraela. Siły izraelskie miały też znaleźć w Libanie nowoczesną broń, w tym pociski przeciwczołgowe pochodzące z Rosji. Miały one trafić w ręce Hezbollahu z rosyjskich składów w Syrii. Do tej pory uważano, że Hezbollah posiada jedynie stary rosyjski sprzęt, datowany jeszcze na czasy sowieckie. Odkrycie to potwierdza tezę, że Rosjanie celowo próbują destabilizować Bliski Wschód, by zaangażować uwagę i siły Stanów Zjednoczonych. Pod koniec października The Wall Street Journal informował, że Moskwa udostępniała bojownikom Huti dane satelitarne niezbędne do atakowania statków na Morzu Czerwonym. Grupa Wagnera miała natomiast próbować dostarczyć Hezbollahowi systemy obrony powietrznej.
To było Espresso z Układem Sił. Zapraszamy również do słuchania i oglądania naszych dłuższych form na YouTube i w Spotify oraz czytania analiz i artykułów na www.ukladsil.pl i w papierowej wersji magazynu.